Dzień dobry, dzień dobry, witam ponownie. To jest twarz tego kanału. Nazywa się Eleven. A to jest gra Freddy's Pizzeria, czy jakkolwiek tam. Dobra, idziemy dalej. Skończyłem tu, gdzie skończyłem. Sorry, wypiłem taki haust wody i prawie się zakrztusiłem, dlatego teraz mam trochę głos taki bardziej. Nieważne. Lecimy, trzeci level, czy cokolwiek to jest. Hej, a co tutaj się piecze? Wygląda jak nasz nowy private be all by himself, himself, okej, czyli no, nowy typo jest sam. O, czy wasza dwójka... O, witaj, landlubber. You be welcome to Freddy Fazbear's Land of Pizza. What's your name? Dzięki, moje imię to właściwie... Hej, hej, gorące rzeczy. Jesteś tutaj nowym pizza tenderem. Phone Guy nam już powiedział o tobie. Spokojnie, nie? O, tak. Powiedział mi, że przyjdziecie. Jej, nie mogę się doczekać pracować z takim... With such a hottie serving us pizza. With such a hottie serving us pizza on a break. This is the best thing ever. What is this? What even is this face? Nie jestem w stanie tego przetłumaczyć. On gada zbyt piracko. W sensie... A tongue free part of a good cock. <laughs> Chciałem przeczytać, nieważne. <laughs> Nie, nie. But sure you be up to the cooking standards of old Fazbear. Tak, że będę trzymał standardy i tak dalej. Mogę spróbować. Czy masz coś na myśli, jakieś specjalne zamówienie czy coś? O tak, do me first, I'm starving. Okej. Czy mi się tylko wydaje, czy to jest tylko mój spaczony umysł, czy Chica ma jakieś dzikie teksty, które są bardzo dwuznaczne? Nie jestem pewien, czy to jestem spierdolony, czy to... Zobaczymy potem. Okej, to co mogę ci sprawić? No nie wiem. Nie wiesz? Brzuch mi burczy, ale jeszcze nie jestem zdecydowana, co chcę jeść. Po prostu lubię jeść, co nie? Okej, wygląda na to, że będziesz... Chcesz jakąś radę? Ja, tak, pewnie, przyda mi się. Birdlass ear loves to be upbeat and cheery. Get her something from our menu that there make her happy and that be enough to satisfy her, I reckon. Happy pizza then, I got it. Okej, czy to będą takie zagadki? Happy pizza. Hej.
Nie ma nic po... Happy. Pepperoni Party. Fishy Business, Fun Guys, Gentle Giant. A classic to no Western Middle. Czyli muszę przeczytać, dla kogo to ma być, tak? Pepperoni Party, Hitmania. Fishy Business. Its name is not in reference to any seedy activities occurring at the back of Freddy's <laughs> during Friday nights. Okej, dobra. Musi być jakaś happy. Gentle Giant. For those robots who need to be reminded that they are people even if you have a machine gun for an arm. What? Fun Guys. Happy. Happy. Happy stuff, happy stuff. Now where do I search for that? But type happy. Ale czy mogę zrobić jakąkolwiek pizzę z typu happy, czy Gentle Giant spróbujmy, nie wiem. Charged, salty, strong, ok. Ile tu jest składników? Dobra. 6 sera. 4 pomidory. 3 grzyby. 3 oliwki. What? Ale zaraz to mi się nie zmieści. Czy nie dam rady tego zrobić? Ja chyba nie rozumiem. Fun Guys. Dobra, zrobimy to. 3 sera, 2 pomidory, 5 grzybów, 3 zielone i 2 oliwki. Like this, oiled. Raz, dwa, trzy. Okej, da radę. Nie byłem pewien. Myślałem, że będzie źle i zaraz to wiecie, utnie się tam wesoła muzyczka i będzie <clears throat> I'm gonna kill you where you stand. Zajebiście mi to wyszło. Cieszę się, że ci się spodobało. Dobra. Co on mówi? Sailad, I have spied a little green bird flying around here, your side of the sea today. A czy widziałeś po swojej stronie morza dzisiaj jakiegoś zielonego ptaszka latającego? On szuka What the fuck is he talking about? I can barely understand him. Me Berla, there old sea dog be running a rig on Captain Foxy, you see. I can't find him anywhere in this here forsaken fortress of cheese and checkered tiling. <laughs> Nie mogę go znaleźć nie mogę znaleźć tego ptaszka w tej fortecy sera i szachownic wszędzie na ścianach. Musiał gdzieś ukryć się w szybie wentylacyjnym. I śmieje się ze mnie. Jakbym był jakimś głupcem. Albo to, albo się właściwie faktycznie zgubi. Wtedy muszę go znaleźć. To szukasz w końcu ptaka czy a sea dog? Wait a second. Wilk morski, okej. Ptaka oczywiście. Co jesteś? Głuchy? Bilge rat? Foxy mówi o swojej papuszce. Szukaliśmy jej cały dzień. Czy przypadkiem jej nie widziałeś? Nie, nie zupełnie. Dopiero co tutaj dotarłem jakieś 2 godziny temu. Jasna cholera. Zaraz, czy to jest właściwie żyjąca papuga? Czy też taki sam robot jak wy? Całkowicie prawdziwa. Foxy adoptował ją po tym, jak Phone Guy zostawił otwarte drzwi do restauracji na jedną noc i ten mały skurczybyk wkradł się do niej i zaczął wyżerać oliwki. No a potem się rozchorował. You okay? Are you okay, fam? Okej. I Foxy go przygarnął i maluszek się wyleczył. Okej, czyli to teraz jest jednym z nas, naszej drużyny, poza oczywiście występami. Tak, nie mamy pozwoleń na występowanie obok prawdziwych, żywych, dzikich zwierząt na scenie. Przynajmniej Phone Guy tak nam mówi. Okej, to przyrządź mi jedną. Okej, jakiś smakołyk, aby zbejtować ptaszkę. Bait, I mean, okej, dobra, ale to co? Co mam przyrządzić? Green Demon Veggies a lot. Okej, on lubi dużo zielonych, demonicznych warzyw? A, on uważa warzywa za demoniczne. Dobra, ma sens, nieważne.
Coś zielonego wypełnionego warzywami. My flavor, a nie, nie flavor, name type. Sweet, spicy, soft, ale to nie ma. Nie ma na V, żeby było coś z vegetables. Okej. Czyli zwyczajne. Strong, Happy, Robotic, Special. Nie flavor, salty. Ale salty to nie do końca. Gentle Giant też nie to. Nie. Spicy, nie. Sweet, nie. Green Face. Zielonego i pokrytego warzywami. I to jest chyba to. Oiled, dwa sera, trzy. Aha, to trzeba przerzucić. Dwa sera, trzy te. Trzy grzyby. Pięć zielonych. Fajnie to pokazuje tutaj tą ilość. Cebula i oliwka. Raz, dwa, trzy. Okej, to da radę. To jest świetna przynęta na tego sneaky ptaszora. Okej, więc ja za chwilę sobie pójdę i pójdę to odstawić tam, gdzie potrzebuję być. Zaraz zostawię ci w prywatności, czy coś takiego, was w prywatności. Okej, ahoj. I tak sobie poszedł. Okej, dobra, więc pozwól, że zapytam, czy chcesz w ogóle w tym miejscu pracować? Ja? No, ja chcę po prostu zaoszczędzić trochę pieniędzy, I guess. Czy jesteś tego pewien? Tak, to znaczy, czemu na mnie patrzysz w ten sposób? A bez powodu, po prostu wyglądasz znajomo, tak mi się coś wydaje. It's a common theme in these games, nie? Jeżeli nie chcesz powiedzieć czemu, to w porządku, możemy po prostu pogadać o czymś innym. Na przykład o czym. A co sądzisz o Phone Guyu? Gadałeś z nim dość sporo, prawda? Jakie masz na jego temat zdanie? Phony, cóż, jest cool, trochę spięty, trochę się czasami zacina, ale nie jest to jakoś wkurzające. To znaczy się jest... Ma telefon zamiast głowy! Znaczy się, no tak, właśnie miałem to powiedzieć. Ale w trochę inny sposób. On ma pierdalny, wielki telefon w miejscu jego głowy. Nie możesz tego tak po prostu ominąć. To nawet nie jest jeden z tych jakichś nowych telefonów, które możesz dotykać po ekranie i się nimi bawić. To jest taki naprawdę stary telefon. Czy oni jeszcze w ogóle je produkują? Czy Miałabyś może wiedzieć, skąd jego głowa jest jebanym telefonem? Powiedział fucking na głos. Oh crap, I just... Przeklnąłeś. O! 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 Wszystko w porządku? O. Sorry, musiałem napowietrzyć swoje wnętrze czy coś, co? Pooddychać wewnętrznie, nieważne, nie umiem tłumaczyć. Proszę nie mów Fonejowi, że no, nie powinienem przeklinać. Dobrze, spokojnie, spokojnie, jest w porządku. Zdziwiłam się, że masz to w sobie. Tak w ogóle. Phone Guy definitywnie takich rzeczy nie popiera. Jedyne, co potrafi powiedzieć, to heck i darn i takie tego typu rzeczy. I przesadza z tym nieprzeklinaniem. Przeklinaj, jeżeli lubisz. Nikomu to nie przeszkadza tak naprawdę. Naprawdę? Ale to jest przyjazna dzieciom restauracja. Tak, ale dzisiaj wszyscy, którzy tu przychodzą, sami przeklinają jak marynarze. Dopóki nie zrobisz tego w twarz Phone Guyowi, to będzie phone face. Phone face. Dociera do mnie po prostu złożenie tego słowa phone face. Powiedzieć komuś, że masz twarz jak telefon. No i ta mina. I nie przeklinaj też na wprost dzieci oczywiście. Cóż, może jednak jakieś tutaj kiedyś przyjdzie. Więc miej oczy szeroko otwarte. Jasne, będę miał to na uwadze. Fuck yeah. Co do marynarzy, widzę, że Foxy się tam bawi gdzieś w rogu. A, wychodzi zza rogu, przygotuj się. Okej, więc o czym tutaj sobie gadaliście, skoro byłem poza konwersacją? O, nic więcej, po prostu się zastanawialiśmy, czemu Phone Guy jest telefonem. Wiesz cokolwiek na ten temat? Tak, zauważyłem. Co to jest kasket? Słyszałem gdzieś to stwierdzenie, ale nie jestem pewien. Okej, czyli zauważył, że wygląda trochę jak kaseta.
Okej, czyli to wygląda według niego troszeczkę durnie. Nie potrafię jego słów przetłumaczyć dosłownie, bo to tak on gada. I once tried to ask him about it indirectly myself, but the scurvy dog be as delicate as a sea of virgin maiden about it. Okej. Czyli próbował być delikatny i zapytać o to delikatnie, ale mu nie wyszło, bo nie potrafi być gentle w tych sprawach. Zmienił temat na coś szalonego, like cóż, byłem odpowiedzialny za małe papierowe łódeczki, które... Nieważne. Co? Nie, nie ogarniam. I'm getting lost in here. <laughs> Pomocy! Macie tak, przeczytajcie sobie sami, bo ja już nie jestem pewien, o co chodzi. Okej, czyli żaden z nas nie wie, o co chodzi z Phone Guyem. Dobra, to nie tak, że umieram z ciekawości, żeby dowiedzieć się, o co chodzi z jego głową. Skończyliście pizzę, czy chcielibyście jeszcze jedną? Jeszcze jedną? Co, jasne, czemu nie? Okej, to podzielmy się nią, Foxy. Ja zamówię jedną dużą dla nas obu. Jasne, czemu nie? Więc co masz na uwadze? Te oczy. Something spicy, something big and spicy. Chcę jakichś ostrych rzeczy. Okej. Large and spicy. Flavor spicy. Comedy special Mosh Pit. The sworn nemesis of the lactose intolerant <laughs> community. O nie. A to już było comedy special. Spicy Mosh Pit. For all those type of people who want it all, even if it all sucks. Ja tyle nie zmieszczę tutaj przecież w tym. Like, to jest za dużo. 6 sera, 4... No nie da rady, więc muszę zrobić ze spicy Trainwreck. Spalona. Spróbujmy zrobić spaloną. Nie mam pojęcia, jak to wyjdzie, ale nie chcę robić cały czas tej samej, a tam kilka z nich się pokrywa, więc chyba nie chodzi o to, żeby się pokrywały, więc zrobię po prostu są inną. Dwa pomidory, trzy zielone, dwie oliwki, dwie cebule, trzy lodu. A oni chcieli dużą. To ja nie mogę. Mogę dodać więcej.
Czyli 6 lodu. 4 cebuli. 6 tego, 4 tego. 4 tego. 6 tego. Okej, zajebiście. Charged, oiled, burnt. Go. 2, 3, 4. Shit, man. Jeszcze raz. Ile tych? 3. Czyli 6. 4 oliwki. 2 cebule. 4 cebule. 6 lodu. Raz, dwa, trzy. Mam ją podtrzymać właściwie dłużej, bo nie rozumiem już. Trzymamy ją. Zadziałało! Wystarczyło ją przytrzymać dłużej, żeby się spaliła. Okej. Okej, wygląda okropnie. Ciekawe, jak smakuje. Tylko jeden sposób, żeby się przekonać. O. Więc jak smakowało? Chyba musimy sobie już iść. Tak. Dużo miejsc do zwiedzenia i tak dalej. Okej, to kto teraz jeszcze przyjdzie? Skoro wszyscy zniknęli? Fuck. To co ja teraz zrobię? Nie jestem pewien, czy im zasmakowało, czy nie. Chcieli ostrą, dostali ostrą. Cóż, czas zrobić sobie przerwę, I guess. Dobra, telefonie, proszę, nie rozładuj się w ten czas. What the fuck is going on in this game? I pytanie numer 2 to brzmi, ile to ma poziomów? I czemu się za to zabrałem teraz, kiedy nie wiem, ile mam czasu wolnego. Crap. Anyway, see ya next time. Ciao.